Teraz przenosimy się do Bytomia. Zarządca to tytuł filmu, który powstaje właśnie w Bytomiu i jest dość nietypowy jak na nasze polskie warunki, gdyż bliżej mu do hollywoodzkiej produkcji niż do typowo europejskiego kina. Jego twórcy chcą udowodnić, że nie pieniądze, a pasja decydują o jakości dzieła i wszystko wskazuje na to, że im się to uda.
To nie hollywoodzki film, to sceny z Zarządcy. Zdjęcia kręcone były głównie na terenie Szombierek i Miechowic, dzielnic Bytomia, a także w Rudzie Śląskiej, Świerklańcu i Zabrzu. Obecnie film przechodzi etap postprodukcji. Premierę kinową obiecał zorganizować bytomski magistrat. Produkcja pojawi się również na festiwalach filmowych, potem każdy będzie mógł go obejrzeć w internecie. Dodatkowo zostanie wydana specjalna edycja DVD, która będzie dostępna tylko dla osób, które wspomogły produkcję.
Pomysł na film? Tak w skrócie to na pewno z głowy. A tak może to zabrzmi dziwnie, ale tak naprawdę ze snów. Bo akurat być może to moja wyobraźnia jest taka, że ciągle co pewien czas mi się coś śni takiego, co jest typowym już tematem na scenariusz filmowy. No i chyba stąd czerpię. No problem jest tylko jeden nad ranem, żeby to <laughs> zapisać, zanim zapomnę.
Twórcy Zarządcy utrzymują fabułę filmu w tajemnicy, bo jest to niezwykła opowieść z przerażającym i niezwykłym zakończeniem. Dopiero na końcu wyjaśnia się, kto jest dobry, a kto zły i o co tak naprawdę chodzi. Produkcja łączy w sobie elementy thrillera, dramatu, komedii z elementami romansu czy też fantazji. Podczas całego filmu jest wiele nawiązań do kanonów wiary katolickiej. Kto wie, może Zarządca wywoła wielki skandal.
Tak, to jest naprawdę bardzo ciężki kawałek chleba. A że jestem debiutantem we wszystkich tych aspektach produkcji filmowej, no to na własnych błędach się musiałem uczyć. Na szczęście miałem współpracowników, bardzo dobry zespół, ludzi, którzy już są doświadczeni i tylko dzięki ich wyrozumiałości i ich pomocy no, udało się to doprowadzić jako tako do końca. No, mi się takie nasuwa powiedzenie, które to najlepiej zobrazuje. W jedności jest siła, bo jednostka jest zerem.
Więcej informacji o filmie mogą Państwo znaleźć na stronie www.film.waikiki.pl. Jedno jest pewne, jest to produkcja, która świadczy o tym, że są jeszcze ludzie, którzy mają pasję i jeśli uda im się zebrać kolejne środki finansowe, na pewno powstaną kolejne, jeszcze bardziej widowiskowe produkcje.
Jeśli chodzi o film, to na pewno chciałbym ten projekt dociągnąć do końca. <clears throat> No a później no, pomysłów jest dużo, więc na pewno będą kolejne. No oczywiście jak się znajdzie jakiś sponsor, bo ktoś, kto próbował kiedykolwiek sponsora zdobyć, to wie, jaki to jest problem. Także pomysłów jest mnóstwo. Będziemy chcieli zrobić kolejne rzeczy, jeszcze bardziej widowiskowe.
No, na pewno nie zatrzymamy się. Będziemy dążyć do celu i będziemy walczyć.
Miejmy nadzieję, że bytomscy filmowcy będą nadal rozwijać swoje pasje, a przy tym cieszyć swoich widzów.